Witam serdecznie z poniedziałek. Wczoraj jeszcze nie widziałem, a dziś pszczoły wracają z pyłkiem. Nie wszystkie. Tutaj na przykład nie widzę. Jeszcze widać nie znalazły swojego pyłku. Te tutaj nie, też nie. Ale tutaj chwilę popatrzymy, ta nie. O, i weszła z pyłkiem. Następna z pyłkiem. I następna przyleciała z pyłkiem. A więc leszczyna rozpoczęła kwitnienie. Tutaj widziałem jeszcze też na niektóre te to dość obficie, ale tu chyba też widziałem kilka pszczółek z pyłkiem, no w tej chwili nie widzę. No także u nas się już rozpoczęło. U nas się już rozpoczęło. Tutaj widziałem też z pyłkiem. Chwilę trzeba postać, bo no nie, tu nie widać. No ale to dziś pierwszy dzień. Pierwszy dzień znajdą. Idziemy zobaczyć tam, czy pyli ten nasz krzew. Ta leszczyna w ogrodzie, co tu dziko wyrosła. Jak ona rozpoczęła pylenie. Ale pszczółek tu nie widać, czyli jeszcze nie. Nie, jeszcze nie. Później kwiatostan rozłoży i zacznie pylić. A teraz tutaj o tych reprodukcyjnych. Ja nie wiem, o której dzisiaj ja byłem w pracy. Nie wiem. O, i tamta też z jakimś takim nawet chyba krokusa. Chyba przynosi krokusa. Czyli latają gdzieś na miasto. W mieście jest jeszcze cieplej. Zasuniemy to tam bardziej. O, jest, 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 weszła. Kolejna przyleciała. Leszczyna. Kolejna z leszczyny. Okej. Czyli się zaczęło. Czyli się zaczęło.
Te nie. Mówię, chwilę trzeba postać. No najwięcej tam z tej, ta jedna, ten jeden ulik tylko. Okej. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia.